Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pragnę zaserwować temat dotyczący porównania technologii materiałów budowlanych z przedziału czasowego 1978 rok kontra 2025 rok. Zalety i wady. Technologie materiałów budowlanych przeszły ogromną metamorfozę. W 1978 roku dominowały tradycyjne, ciężkie i tanie materiały, budowano powoli, z dużym zużyciem energii i surowców. W 2025 roku królują rozwiązania ekologiczne, prefabrykowane, lekkie i inteligentne, które drastycznie skracają czas budowy oraz zmniejszają emisję CO2. Beton tradycyjny 1978, bardzo tani, wytrzymały na ściskanie, łatwy w formowaniu, ale ogromne emisje CO2, ciężki, słaba izolacyjność termiczna. 2025 wersje niskowęglowe z popiołami, żużlem, recyklingiem, emisja niższa o 20-50%, nadal energochłonny w produkcji i wolno wiąże. Cegła i ściany murowane 1978, dobra akumulacja ciepła, trwałość, odporność ogniowa, bardzo długi czas budowy, duża pracochłonność, wrażliwość na mróz. 2025 cegły perforowane i termoizolacyjne, lepsze parametry, wciąż droższe i wolniejsze niż prefabrykaty. Stal konstrukcyjna 1978, lekka, duża rozpiętość, szybki montaż. Korozja, słaba izolacja cieplna i akustyczna, drogie wytwarzanie. 2025 stal z recyklingu, nawet 95%, wyższa jakość powłok antykorozyjnych. Produkcja nadal energochłonna, wymaga ochrony PPOŻ. Drewno i konstrukcje szkieletowe 1978, tanie, szybkie w budowie domów jednorodzinnych, podatność na wilgoć, owady, ogień, mała nośność przy wyższych budynkach. 2025 CLT, drewno klejone krzyżowo, glulam, drewno modyfikowane termicznie, bardzo wysoka wytrzymałość, niski ślad węglowy, budowa nawet dziewięciopiętrowych budynków z drewnianych. Wyższa cena początkowa i konieczność impregnacji, certyfikacji. Prefabrykacja i budownictwo modułowe 1978. Wielka płyta, panele betonowe, szybka masowa budowa. Fatalna izolacyjność, nieszczelności, brak indywidualności, dużo odpadów na placu budowy. 2025. Moduły 3D, druk 3D betonu i drewna, fabryczna jakość. Odpady zredukowane o 90%, budowa w kilka tygodni, bardzo wysoka precyzja. Wysoki koszt narzędzi i transportu modułów, mniejszych projektów.
Materiały izolacyjne, 1978, styropian i wełna mineralna, tanie i skuteczne. Styropian pali się i topi, wełna osiada, ryzyko pleśni przy złej wentylacji. 2025. Aerogel, wełna drzewna, hempcrete, płyty próżniowe, izolacja z recyklingu. Nawet 3-4 na lepsza lambdą, ekologiczne, oddychające. 2 do 5 razy droższe niż klasyczne rozwiązania. Podsumowanie. 1978. Budowało się tanio, masowo i trwale, ale kosztem ogromnego zużycia energii, surowców i późniejszych wysokich rachunków za ogrzewanie. 2025. Buduje się drożej na starcie, zwykle plus 10-25%, ale znacznie szybciej, ekologiczniej i taniej w eksploatacji. Oszczędności 30-70% na energii. Coraz częściej stosuje się materiały odnawialne, samonaprawiające się, inteligentne i w pełni recyklowalne. W Polsce wciąż najpopularniejsza jest tradycyjna technologia murowana, ale udział drewna CLT, prefabrykatów betonowych i modułowych rośnie lawinowo, szczególnie w segmencie domów energooszczędnych i pasywnych. Aha, a co do ideologii emisji węglowych, to mam wątpliwości.